4 marca. Żywot świętego Kazimierza, Królewicza Polskiego. Żył około roku pańskiego 1458. Święty Kazimierz urodził się w Krakowie roku pańskiego 1458 z ojca Kazimierza IV króla polskiego i Elżbiety Austriackiej. Od samego dzieciństwa odznaczał się wielką pobożnością. Prócz pacierza porannego i wieczornego wiele godzin każdego dnia spędzał na modlitwie. Często o północy wstawał i krzyżem leżąc na ziemi, modlił się. Nierzadko widywano go w nocy, nawet zimową porą, klęczącego przed kościołem, by tu oddać pokłon Panu Jezusowi utajonemu w Najświętszym Sakramencie. O jak mile spoglądał nań Pan Jezus, z jaką radością patrzyli nań aniołowie z nieba, jaką zachętę do nabożeństwa odnosili ludzie, którzy go modlącego się widzieli. Kochając Pana Jezusa nade wszystko, dla Pana Jezusa kochał też bliźnich. Osobliwszą zaś miłość okazywał ubogim, których zawsze serdecznym słowem i często hojną jałmużną opatrywał. Chorych odwiedzał i najniższe posługi przy nich spełniał. Usługiwać Panu Jezusowi w osobie ubogich poczytywał sobie za największy zaszczyt. Tak na modlitwie i uczynkach miłosiernych schodził mu dzień za dniem, a w każdym dniu stawał się bogatszym w zasługi na żywot wieczny. A żeby się bardziej przypodobać Panu Jezusowi, uczynił ślub czystości. Chrystus Pan bowiem ma osobliwsze upodobanie w tych, co tę cnotę wiernie zachowują, opiekuje się nimi i czuwa nad nimi z większą troskliwością, niż matka najlepsza nad swym jedynakiem. Takim to posyła swoich aniołów, aby ich bronili od napaści nieprzyjaciół. Tylko tacy zdolni są do najgorętszej miłości Zbawiciela. Wiedział o tem święty Kazimierz i dlatego używał wszelkich sposobów, aby tylko tego drogiego skarbu nie utracić. A naprzód przejęty świętą bojaźnią Bożą, strzegł się i unikał najpilniej wszelkich niebezpiecznych okazji. Prócz tego czuwał ostrożnie nad zmysłami swymi, osobliwie zaś strzegł pilnie oczu, przez które najłatwiej śmierć do duszy wchodzi. Nadto nie pieścił swego ciała, bo kto ciału dogadza, ten się prędko z cnotą czystości pożegna. Obchodził się tedy z ciałem swem bardzo surowo, trapił je postem, włosienicą, sypiał na gołej ziemi, słowem umartwiał je ciągle i w rozmaity sposób. A że jak mówi Pismo Święte, inaczej nie mógł być powściągliwy, ażby Bóg dał, Mądrości Salomona rozdział 8, nieustannie o zachowanie czystości prosił Matkę Najświętszą, do której miał przedziwne nabożeństwo. Mówił o niej bardzo często z wielkim zapałem, nazywając ją najdroższą swą matką i do niej we wszystkich swoich potrzebach o pomoc się udawał. Zwykle milczący i nieśmiały, gdy szło o cześć Królowej Niebieskiej, wybuchał w świętym zapale, trafiał do serc najzimniejszych i w sposób uderzający i poruszający drugich wyrażał te uczucia, jakimi był dla niej przejęty.
Pozostawił tego wiekopomny dowód w przecudnym hymnie, codziennie przez niego odmawianym, ułożonym do Najświętszej Maryi Panny, który po dziś dzień zachwyca wszystkich wielbicieli Matki Bożej i jest złożony z 60 zwrotek. Dnia każdego, Boga mego Matkę, duszo wysławiaj, jej dni święte, sprawy wzięte, z nabożeństwem odprawiaj. Przypatruj się, a dziwuj się jej wysokiej zacności, zwij ją wielką rodzicielką, błogą panną w czystości. Czyń uczciwość, by grzech i złość z ciężarem ich znieść chciała, weźmij one za obronę, by cię z grzechów wyrwała. Ta dziewica nam użycza z nieba dobra wiecznego, z tą królową wziął świat nową światłość daru Bożego. Usta moje, szczęsne boje tej matki sławcie pieniem, iż przez męstwo z nas przekleństwo zniosła dziwnem rodzeniem. Nie ustajcie, wysławiajcie wszego świata królową, jej przymioty, łaski, cnoty, chwalcie myślą i mową. Wszystkie moje zmysły, swoje głosy w niebo podajcie, pamięć onej tak wsławionej świętej Panny wznawiajcie. Acz prawdziwie nikt nie żywie tak szczęśliwy wymową, by słodkiemi śpiewy swemi zrównał z tą białogłową. Cześć jej dajmy, wszyscy chwalmy, że Panna Boga rodzi, zgoła błądzi, kto tak sądzi, że w jej sławę ugodzi. Jednak co wiem, że to zdrowiem umysłu nabożnego, wielbić pilnie i usilnie chce Matkę Pana swego. Prawda, że tej Panny Świętej godnie nikt nie wysłowi, lecz wszelaki, lada jaki, co o jej czci nie mówi, której żywot pełen wszech cnót i niebieskiej nauki. Zmyślne wszystkie heretyckie starł wywody i sztuki. Postępkami jak kwiatkami wszystek Kościół przybrała, co czyniła, co mówiła, nam to za przykład dała. Nam Ewina pierwsza wina rajskie wrota zawarła, z inszej miary, z lepszej wiary ta nam niebo otwarła. Z pierwszej matki wszystkie dziadki wzięliśmy potępienie, a z tej drugiej matki drogiej bierzemy swe zbawienie. Te miłować i szanować, wszystkim by nam przystało. Chwałę dawać, nie ustawać. Z której Bóg nasz wziął ciało. Niech pozwoli, abym woli syna jej tu pilnował, by stąd zszedłszy w żywot lepszy na wieki z nim królował. O wielebna i chwalebna, z białych głów najzacniejsza, już wybrana i wezwana z stworzenia najprzedniejsza. Słysz łaskawie ku Twej sławie, co z chęcią przynosimy, zbaw nas wszystkich grzechów brzydkich, spraw nas nieba godnymi. Różdżko Jesse, Ty w pociesze myśl postawiasz troskliwą, o światłości w tej ciemności, Tyś Bożą skrzynią żywą. Twoja cnota, wzór żywota pełen świętobliwości, zwać Cię możem domem Bożym, kształtem sprawiedliwości. Witaj, Panno, której dano klucze raju i nieba, Tyś wężową zdradną głowę starła, jak było trzeba. Urodziwa i prawdziwa córko króla Dawida. Tyś od Pana tak wybrana, że ci nikt więcej nie przyda. Tyś kwiat nowy liliowy, róża i perła droga, Ty swe sługi przez zasługi w radość wiedziesz do Boga. Racz sprawami i ustami memi zawsze kierować, bym z ochoty Twojej cnoty chwałę mógł odprawować. Bardzo proszę, niech odnoszę dar pamięci takowy, bym Cię hojnie i przystojnie sławił sercem i słowy. Acz zmazane i związane widzę być usta moje.
Jednak trzeba aż pod nieba wynosić chwały Twoje. Ciesz się, Panno, której dano wszelkiej godną być chwały, przez Cię one potępione dusze niebo zyskały. Cna dziewico i rodzico, Panno nienaruszona, Matko godna, jako płodna palmaś jest rozkrzewiona. Twą ślicznością i wonnością ucieszyć się pragniemy, że Twój wiecznie i koniecznie owoc zbawia, wierzymy. W tej cudności i zacności nie masz żadnej przesady, niech wstydliwe i uczciwe usta Cię chwalą radę. O szczęśliwa, z której żywa radość światu wypływa. Gdy otwarte, choć zawarte niebo przez Cię nam bywa. Tyś sprawiła i zrządziła światu wesele nowe, zbyło złości i ciemności potomstwo Adamowe. Teraz możni są dóbr próżni, jakoś obiecywała, a ubóstwa wszego mnóstwo ma coś prorokowała. Przez cię płonne i skażone zleczone obyczaje, a fałszywych i błędliwych nauk brzydkość ustaje. Świata złości i próżności Tyś nas uczyła wzgardzać, Bogu służyć, ciało kruszyć, grzechom się nie poddawać. Myśl ku górze wieść po sznurze rozmyślania boskiego, ciało gromić, żądzę stłumić dla Królestwa Wiecznego. Tyś w czystości swych wnętrzności Chrystusa nam nosiła Zbawiciela, byś wesela i czci nas nabawiła. Matko istna, jednak czysta zrodziłaś święte plemię, króla tego, co z niczego stworzył niebo i ziemię. Tyś od Pana przeżegnana, Tyś śmierć zdradną stłumiła, a zwątpieniu o zbawieniu nadziejeś przywróciła. Więc proś tego króla cnego, co mu się matką czujesz, by dla ciebie i nas w niebie stawił, gdzie z nim królujesz. Pocieszenie i zbawienie grzesznych rozpaczających, zbaw ciężkości nas za złości swe niepokutujących. Módl się, proszę, niech odniosę swój odpoczynek wiecznie, bym srogiego piekielnego ognia uszedł bezpiecznie. Czego żądam, niech oglądam, zlecz me rany, Maryja, w mem żądaniu, w mem wołaniu, niech cię głos mój nie mija. Bym w czystości i mierności ludzkość, trzeźwość zachował. Bym ostrożnie i pobożnie żył, a szczerość miłował. Bym ćwiczony, opatrzony pańskich słów rozkazami, bogobojnie i przystojnie szedł świętymi ścieżkami. Cichy, skromny, w dobroć skłonny, łaskawy, wstrzemięźliwy, prosty, stały, doskonały, pokorny i cierpliwy. Bym roztropny i pochopny był prawdę w uście chować, grzech porzucał, siebie włóczał, Boga sercem miłować. Miej w obronie i ochronie, Panno, lud Boży, wierny, życz pokoju, by w tym boju nie wygrał świat mizerny. Matko Boska, Gwiazdo Morska, majestacie jasności. Gwiazdy wszelkie, światło wielkie, gasną przy Twej światłości. Modły Twemi gorącemi, ciesz i wspieraj proszące, znieś ciężary z każdej miary duszy naszej szkodzące.
Bądź wesoła, któraś zgoła z piekła nas wybawiła, gdyś prawdziwie, niewątpliwie Boga w ciele zrodziła. Niewzruszona, a uczczona niebieskim pokoleniem, w płudeś zaszła, lecz nie zgasła czystość Twem porodzeniem. Bo zrodziwszy, panną bywszy, zostałaś, czemeś była, Twórcę swego wcielonego swemiś piersi karmiła. Chrystusowi, synaczkowi Twemu zaleć mnie pilnie, bym nie zginął, lecz wypłynął z świata toni usilnie. Daj w cichości i czystości pędzić życie spokojne, przeciw złości w stateczności daj mi cnoty przystojne. Niech nie wiąże świata książę myśli mej do swej woli, bo w zaćmienie, w zatwardzenie wiedzie, kto mu pozwoli. Niech gniewliwie i chełpliwie sobie nie postępuje, gdyż do złego z źródła tego pochop być upatruje. Proś Chrystusa, by ma dusza zakwitła łaską Jego, by czart stary z jakiej miary nie wsiał kąkolu swego. Życz pomocy, dodaj mocy i ratuj tych szczęśliwie, co dni święte, sprawy wzięte, Twoje sławią chętliwie. Umierając nawet, prosił, aby napisany hymn ten złożono na jego piersiach w trumnie, co też uczyniono, a w 120 lat po jego śmierci, gdy ciało dobyto nienaruszone, znaleziono i pieśń tę nieuszkodzoną. Gorliwość jego o dobro Kościoła i dusz wiernych zbawienie odpowiadała jego wysokiej pobożności. Duchowieństwo kraju całego, jak podziwiało w młodym tym książęciu wzór najwyższej doskonałości chrześcijańskiej, tak też miało w nim wysokiego, bo przy boku samego króla postawionego poplecznika, który wszystkie najważniejsze sprawy Kościoła, jak najgorliwiej i w duchu Bożym przed nim popierał. Maryja Panna przez całe życie się nim opiekowała i wyjednała mu u Pana Jezusa wiele łask, a osobliwie te, że dochował czystość anielską nieskalaną aż do śmierci. Kiedy mu lekarze w chorobie radzili, by dla zachowania życia wstąpił w stan małżeński, odepchnął tę radę i zawołał: wolę umrzeć, niż cnotę Bogu poślubioną utracić. Wkrótce potem wziął krucyfiks do ręki, pocałował go, przycisnął do piersi i złożył Panu Jezusowi na ofiarę życie swoje doczesne, aby zacząć życie niebieskie, dnia 4 marca roku pańskiego 1484, mając lat 25. Ciało jego leży pochowane w marmurowej kaplicy przy katedrze wileńskiej pod ołtarzem Niepokalanej Dziewicy, gdzie święty Kazimierz licznymi cudami zasłynął. Nauka moralna. Gorące nabożeństwo do Najświętszej Panny pewną jest drogą do prawdziwej doskonałości i pewnym zadatkiem szczęścia wiecznego. Odznaczali się w tym nabożeństwie wszyscy święci, a nawet utarło się między nauczycielami życia duchownego przekonanie, że ten tylko dostanie się do nieba, kto szczerze jest nabożnym do Matki Najświętszej. Jakie jest nasze nabożeństwo do Królowej Wszystkich Świętych, jaka gorliwość o jej cześć i chwałę? Bierzmy więc przykład pobożności i innych cnót z żywota tego królewicza naszego. Urodził się on bowiem w wysokim stanie, otoczony przepychem, miał tyle bogactw, ile zechciał, przeto łatwo mogły się na nim spełnić słowa Zbawiciela, iż łatwiej przejść wielbłądowi przez ucho igielne, aniżeli bogaczowi dostać się do Królestwa Niebieskiego. Każdy, kto chce być zbawiony, powinien raczej śmierć ponieść, niż dopuścić się ciężkiego grzechu.
Uważmy, czy także w takim jesteśmy usposobieniu. Nie sądźmy bowiem, że ono jest tylko właściwem nadzwyczajnej świętobliwości, gdyż Pan Bóg wymaga tego od każdego i każdemu daje do tego dostateczne łaski. Modlitwa. Boże, któryś wśród rozkoszy i świata niebezpieczeństw świętego Kazimierza stałością w cnocie obdarzył, prosimy Cię, racz to łaskawie sprawić, abyśmy za jego wstawieniem się wzgardzili rzeczami ziemskimi, a wzdychali zawsze za niebieskimi. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi po wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani, dodawajcie komentarze i łapkę w górę, każdy komentarz zwiększa znacząco zasięg naszych nauk. W ten sposób możecie przyczynić się, że nauki obejrzy ktoś, komu akurat w tym momencie są bardzo potrzebne. Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków nauk katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. Ten odcinek powstał dzięki hojności darczyńców, za co z całego serca dziękujemy. Jeżeli chcesz pomóc w realizacji kolejnych nauk, wybierz jedną z opcji przekazania jałmużny w opisie filmu. Przez cały Wielki Post, codziennie o 9 rano publikowane są rekolekcje o sakramencie pokuty i pojednania. Serdecznie zachęcamy do odsłuchania tych rekolekcji, gdyż bardzo pomagają w spowiadaniu. Zresztą sami się przekonajcie. Zachęcamy do przekazania swojego 1,5% podatku w 100% na nauki katolickie. Aby to zrobić, wystarczy w zeznaniu podatkowym podać KRS 00 00 50 72 34 i cel szczegółowy 35 449. Dzięki temu Twój 1,5% podatku nie zmarnuje się i będzie przekazany na rozwój nauk katolickich. Mamy też dla Ciebie prezent. Jeżeli nie potrafisz samemu rozliczyć zeznania podatkowego, możesz skorzystać z naszego darmowego programu do rozliczenia podatku. Całe rozliczanie z tym programem zajmie Ci 5 minut. Link do programu w opisie filmu. Rozrastamy się, wiele osób się nawraca, dla wielu jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest Wasze wsparcie modlitewne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Zachęcamy też, aby dołączyć do modlitwy o nawrócenie pana Jordana Petersona. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy, aby włączyć wsparcie cykliczne, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Zachęcamy również wszystkich, którzy mogą wspierać nas większą kwotą, oczywiście każda, nawet ta najmniejsza jałmużna bardzo nam pomaga, ale większe jałmużny pomagają nam szybciej się rozwijać i docierać do większego grona osób potrzebujących.
Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Wszystkie linki do wsparcia, zapisania się i rozliczenia 1,5% podatku znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.